Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer 60. Jak wybrać cenę netto lub brutto produktu? Tu możliwości mamy dużo, a posłużymy się funkcją indeks i przecięciami niejawnymi. Najpierw sobie wykasuję dane, jakie tu były i możemy zobaczyć, że w arkuszu obok mamy zestawienie produktów i oceny odpowiednio netto brutto, a na naszym arkuszu głównym chcemy, żeby się wyświetlała tylko wybrana cena netto lub brutto. I możemy to zrobić za pomocą funkcji indeks. Podajemy tablicę zakres, który składa się właśnie z tych dwóch kolumn cen netto i brutto. Musimy zapamiętać, żeby zablokować bezwzględnie, naciskając klawisz F4. Przechodzimy do następnego argumentu i pominiemy sobie numer wiersza, bo będziemy korzystać z przecięć niejawnych, ale w większości sytuacji bezpieczniejszym rozwiązaniem byłoby podanie funkcji podaj pozycję, tak jak to zrobimy w numerze kolumny. Czyli podaj pozycję i naszym szukanym elementem jest to, co wybierzemy w komórce tutaj D. Tak pamiętamy zablokować bezwzględnie i przeszukujemy w arkuszu cena, bo tutaj nagłówkach. Tu też blokujemy. Dopasowanie dokładne, czyli 0. Zamykamy odpowiednią liczbę nawiasów, zatwierdzamy Enter i mamy wynik. Tak przeciągamy to sobie w dół i mamy poszczególne wyniki. Jak sobie zmieniamy brutto, netto, to cena się odpowiednio zmienia. I te wyniki polegają na przecięciach niejawnych. Funkcja indeks jest dokładnie w tym samym wierszu na arkuszu wybór, co na arkuszu cena. Dzięki temu wybiera funkcję po kolei. Ale oczywiście nie byłoby to prawdą, gdybyśmy tu zmienili nazwy produktu. Czyli na przykład jakbym tu napisał produkty 10, to już ta wartość nie byłaby poprawna, więc trzeba by tak naprawdę tu napisać funkcję podaj pozycję, szukana wartość tutaj obok, tej blokujemy, po arkuszu cena, po kolumnie produkty, blokujemy F4, dopasowanie dokładne, zamykamy, wszystkie nawiasy się zgadzają, kopiujemy w dół i widzimy, że tutaj przy produkcie 10 odpowiednio cena się zmieniła. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.